Serwus widzowie, w dzisiejszym odcinku wstawimy nowy rozrusznik do Ursusa C trzysta sześćdziesiąt. Dlaczego? I się spytacie zapewne, dlaczego, po co, na co nowy rozrusznik? Tu <laughs> jest taka mała plątanina kabli, ale na to to tam nie zwracajcie uwagi w ogóle. Ten rozrusznik jest jeszcze w bardzo dobrym stanie. To się spytacie, dlaczego chcę wymieniać rozrusznik w sześćdziesiątce? Ano po prostu ten rozrusznik, który tutaj jest w sześćdziesiątce, on yy, był wcześniej w tym starym Ursusie, tym C trzysta pięćdziesiąt pięć, ale go zdemontowałem i wsadziłem do sześćdziesiątki, ponieważ iż gdyż, ponieważ iż gdyż, nie wiem, coś się stało z tym starym rozrusznikiem, który był w sześćdziesiątce, ja nawet nie wiem, co dokładnie się stało. Znaczy, co się stało, to może wiem, mam taką jedną teorię, co mogło się stać temu rozrusznikowi, ale na razie nie będę tak na głos mówił, bo nawet nie wiem, ile w tym prawdy jest. I no, to jest też szybko obrotowy, jakby ktoś się zastanawiał. Tam w sześćdziesiątce jest na chwilę zamontowany wolnoobrotowy, ale tamten co jest w sześćdziesiątce pójdzie do starego Ursusa, a do sześćdziesiątki pójdzie tyryrym, oto taki <laughs> nowy rozrusznik do sześćdziesiątki. Kupiłem go już jakiś czas temu. Ile? Kurde, chyba ponad pięć stów wydałem za ten rozrusznik, bo to naprawdę, no to jest nie lada, kurde, rzecz. Jest no jednak bądź co bądź potrzebna do ciągnika. No, no nie wiem, sobie poszukajcie, poszperajcie sobie w internetach, ile mogłem mniej więcej dać za taki rozrusznik. I zobaczymy, wymienimy. Ten, ten pójdzie do sześćdziesiątki, a tamten pójdzie do tamtego Ursusa. Także co, wymieniamy. Dobra, e, od czego by to zacząć? Chyba może od tej głównej śruby, ale tu jest, widzę, klucz siedemnaście. A, kurde, dobra, już właśnie chciałem powiedzieć, że trzeba było uważać, żeby nie zaiskrzyło i już zaiskrzyło nawet. A czekajcie, chyba... Nie, przecież zapłon jest włączony, no dobra. Dobrze, że kluczyka nie było w stacyjce, bo by już odpalił przy, takiej, przy takich iskrach. No, dobra, to jest nakrętka. Sobie tu na błotnik położę, dobra, to tu położę. Tu możemy wyciągnąć. Ten, te przewody, ten niebieski, nie wiem, widzicie? Widzicie, o, ten niebieski i niebieski, czerwony to są od tego. Od wiatraczka, dlatego one są tak luzem. Ale to wiecie, to jest tak tymczasowo, to... To... O kurde! A to się mocno to dokręcił.
No, trzeba wymienić, bo kurczę, wiecie, zbliżają się żniwa. To jednak pasowałoby mieć, no dobrze by było mieć dwa ciągniki jednak na chodzie, a nie tylko jeden. I odczepiać, przyczepiać te przyczepy. A żniwa u mnie to nie wiem. No w sierpniu na pewno, <laughs> tyle mogę wam powiedzieć. Na pewno jeszcze nie w lipcu. Ani nie w tym tygodniu, ani chyba raczej nie w przyszłym. To teraz sobie postawię z tej strony może. Dopiero będzie trzeba kręcić. Co to było? A, dobra, kurde, kabel od tego, od plusa. Cholera, on tu zahacza o bloki i iskrzy. To. I możemy ściągać! A! Dobra. O, tak wygląda. Kurde, rozrusznik, który był chwilę w sześćdziesiątce, a potem... Znaczy pierw był w pięćdziesiąt pięć, a potem w sześćdziesiątce. Zobaczcie w ogóle, jak to to wygląda. Niby sześćdziesiątka po remoncie, ale co by człowiek nie zrobił, to i tak, kurde, cały blok uwalony. Kurde, w tym... Gdzie ja mam rękawiczkę? Uwalony w oleju. Oj, nie tą stroną jeszcze. No, proszę, pięknie. Olej. Olej. Prawdopodobnie olej leci z tych, z pokryw bocznych. To się chyba tak to nazywa. W zeszłym roku wymieniałem i to było dobrze przez jakiś czas. Potem znowu zaczęła, zaczął olej ciec stąd, żeby nie mówić brzydko. I co? Kupiłem, kupiłem jakiś czas temu te uszczelki właśnie pokrywy bocznej. One wchodzą tu właśnie w to. To trzeba tutaj klucz siedemnaście, najlepiej na grzechotce i to odkręcić. Ale też pytanie do, do tych, co się znają. Yy, właśnie też mówię, poruszam ten temat, żeby ktoś mi nie pisał tak jak kiedyś w komentarzach, że on zażyganą tą sześćdziesiątkę, że tak brzydko powiem. Ale teraz pytanie dla tych, co się znają. Jakby odkręcić tą pokrywę, wiadomo, wyczyścić, dać tu wokół wszędzie silikon, uszczelkę i na tą uszczelkę również też silikon i ją skręcić, to czy by to zdało egzamin? Czy można by było tak zrobić? Czy to jest raczej tak nie po fachowemu? Sobie tak myślę, no bo ja tylko uszczelkami to zrobiłem bez żadnego silikonu. I pytanie, czy jakby z jednej i z drugiej strony uszczelki nałożyć silikon, czy to by zdało egzamin? Prosiłbym, żeby ktoś, kto się zna, napisał w komentarzach, bo naprawdę ja czasami nie mogę patrzeć na ten blok. W starym Ursusie tu ta część jest idealnie suchutka, nic nie cieknie, a tu to... Aj, szkoda gadać. Dobra, koniec żartów. Bierzemy się za wstawianie nowego rozrusznika. To coś da i ile w ogóle wytrzyma też. A, to jest pytanie kluczowe. Ile ten rozrusznik? O kurde.
No co jest? Lepiej wejdzie? Tak, no dobra. Widać wszystko? Ojejku, widać wszystko dobrze? Widać. To teraz pasowałoby podłączyć go do instalacji, czyli tutaj. A, ej, a gdzie jest? Teraz, a gdzie jest ten taki... O kurde, bo tu mam jeszcze taki jeden... Ten, ale... A, on jest chyba... Na to oczko musi być. O kurde. A ja tego nie mam. Dobra, chyba byłby to koniec. Podpiąłem tutaj tako, wiem, że ten niebieski tutaj o przewód, on powinien iść tu, te śrubki tam, ale on powinien mieć takie oczko specjalne, ale na razie go tak ścisłem, yy, skontrowałem dwoma nakrętkami. Wiem, że to może tak nie po fachowemu jest, ale na razie tak musi być. Tutaj wiadomo, od akumulatora, ten czerwony kabelek jest od wiatraka, akurat ten niebieski tu do masy, tak no tymczasowo przykręcone, ale jest nowy rozrusznik założony, także zaraz będziemy palić. O kurde, powiem wam, aż się normalnie z-, z-, zaskoczyłem, nie? Tym rozrusznikiem. Kurczę, powiem wam, odpalę jeszcze raz. Kurde, no powiem wam, piękna sprawa ten rozrusznik. No, nawet nie wiedziałem, że on tak pięknie będzie palił. No super. Słuchajcie, ten rozrusznik to jest coś naprawdę fenomenalnego, nie? Ja nie byłem w szoku, że ta sześćdziesiątka tak ładnie zapali na tym rozruszniku. Mówię, tu się jeszcze zatrzymałem. Porobię jakieś ładne ujęcia, żebyście mieli co oglądać. No, tu jeszcze o jęczmień mój, który niedługo będzie koszony. No, tak wygląda. Ale to jeszcze, no, za jakiś czas dopiero. No, także tak to wygląda. O, i tam jeszcze tylko jeszcze raz się powtórzę, jakby ktoś się znał, niech napisze w komentarzach, jak fachowo wyeliminować te wycieki oleju yy, z tego całego bloku. No, nie wiem, czy jeszcze kranika nie będzie trzeba wymienić w sumie nawet. A zresztą, co ja będę mówił?
Możemy otworzyć maskę. Tą, którą tak bardzo <laughs> wiele osób uwielbia. <laughs> Z tworzywa, no bo co? Przynajmniej nie będzie rdzewieć. <laughs> Dobra, teraz tak na serio. No nie no, tutaj jeszcze góra jest taka okej. Yy... No nie no, ta strona nie jest taka jakaś zła, tylko najgorsza jest właśnie ta, ta prawa. No. No mówię, no to stąd kapie z tych yy, pokryw bocznych. Ale jakoś to kurczę wygląda. Ale powiem wam, ja tam jestem zadowolony jednak z tego wszystkiego. Kto wie, może jeszcze jakoś bardziej się wyposaży w sześćdziesiątkę w różne tam bajery. Pyk. No i elegancko zamykamy. Mówię, no kurczę, jeśli chodzi o maski do sześćdziesiątki, to uwielbiam te z tworzywa i te takie typowo oryginalne od sześćdziesiątek. Te z blachy to lubię za to, że sześćdziesiątka tak klasycznie wygląda, a takie z tworzywa lubię przez to, że no trochę jednak ten ciągnik nowocześniej wygląda. Bo czasami miałem już dosyć patrzenia na jedną i tą samą maskę przez tyle lat. Chciałem po prostu też coś nowego. I kurczę mam, ja w ogóle nie żałuję nawet złotówki. Yy, właśnie przez to, że <laughs> wydałem na tą maskę. A ile? tysiąc pięćset złotych ta maska kosztuje. No. Dobra, także co? Ja już będę się z wami żegnał. Odpalę jeszcze ten ostatni raz. Zamknę drzwi. Tu mój wiatraczek jeszcze. Tak to wszystko wy- wygląda. No. No, zalana prawie że pod korek nawet. Także co, biegi też. Też nie rozumiem tego, że większość jednak lubi tu mieć biegi, a nie tu. Bo no tu wiadomo jest fabryczne miejsce, ale tu się lubią zakleszczać, a tutaj to już mam... O kurde... Kiedy ja to w grudniu robiłem? Tą wajchę? No, w grudniu. Chyba jakoś tak, tą dźwignię od Ostrówka. I powiem wam, to jest chyba o wiele lepsze rozwiązanie niż to oryginalne. Bo tu jeszcze ani razu mi się skrzynia nie zakleszczyła, ale to bym musiał chyba, <laughs> nie wiem, pojeździć z rok, dwa może, żeby to się, żebym prawdziwą jakąś opinię wystawił o tym. Bo skrzynia to się zakleszcza raz na jakiś czas. Zależy, czy ktoś umie jeździć, a kto, kto umie jeździć, a kto nie. Ale dobra, także ja już nie przedłużam. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.